Super.
No i tam pokazywałam różne inspiracje, że cały czas było to czerpanie z tego antyku. I teraz, a to, co się dzisiaj w sztuce dzieje, pokazywałam Wam na ostatnich zajęciach jakieś te takie robione dla superbohaterów Apollo Abakanowskiego na przykład. Tu kojarzycie są takie scenariusze na Marvela.
Ja Państwu opowiem troszeczkę o historii tego miejsca. Później przejdziemy do Pałacu Józefa Brandta. W międzyczasie też przejdziemy do Galerii Wozownia, gdzie jest rzeźba Magdaleny Abakanowicz. Magdalena Abakanowicz, która no oczywiście, jak Państwo wiedzą, zasłynęła z abakanów, czyli twórczości w tkaninie, która w zasadzie sławę jej przyniosła. W późniejszym okresie zajęła się łączeniem różnych innych materiałów, przede wszystkim drewna i metalu w różnej postaci, bo była to albo stal, albo aluminium. Magdalena Abakanowicz była bardzo związana z Orońskiem. Ta rzeźba w zasadzie powstała w naszej tutaj pracowni. Ona tutaj przyjeżdżała, tutaj tworzyła. Za czasów Józefa Brandta, a był to aneks, w którym przybywali jego goście, w którym przybywali zaproszeni artyści czy uczniowie i to było pomieszczenie takie studyjne. Jeżeli chodzi o historię tego majątku, no oczywiście już za czasów Józefa Brandta Był on w obecnym kształcie, ponieważ po pierwszej i po drugiej wojnie światowej w zasadzie z wnętrz nic się nie ostało. Jedna z kuratorek, pani Tamara Książek, która pierwsza w zasadzie zainteresowała się wystrojem tego pałacu, spowodowała, aby ta właśnie przestrzeń była udostępniona, aby pokazać, jak najprawdopodobniej wyglądał taki majątek w okresie XIX wieku. Zaczniemy od gabinetu Józefa Brandta. Charakterystycznym pomieszczeniem w każdym dworku musiał być oczywiście gabinet pana domu i tutaj właśnie mamy przykład takiego pomieszczenia. Oczywiście w tamtym okresie były bardzo popularne meble w stylu Biedermeier i takie też tu meble możemy zobaczyć. Główne miejsce zajmuje sekretera, czyli dzisiejsze biurko. Tutaj można było prowadzić korespondencję. Zdjęcie, które jest na biurku, jest zdjęciem pochodzącym z kolekcji rodzinnej i jest to wuj Józefa Brandta. Na ścianach znajdują się również obrazy namalowane przez Józefa Brandta. Tam jest Tatar na koniu, później są dwa szkice. Największe pomieszczenie, które tutaj jest, salon. Oczywiście znowu mamy
Piękny, znaczy piękny, no stylowy.
meble w stylu Biedermeier. Bardzo charakterystycznym jest stolik karciarz. Jest to stolik, przy którym można było grać albo w karty, albo w kości. Natomiast na sofie mogło się siedzieć i prowadzić konwersację. Jest on wykonany z drewna lipowego i on jest tylko pozłacany. Nasi kuratorzy wykorzystują tę właśnie tą przestrzeń historyczną, aby również pokazać rzeźbę współczesną i w jaki sposób ona różni się od wystrojów każdego przedmiotu. Kolejną taką rzeźbą, która oczywiście nawiązuje do tej wystawy, przedstawia jakby zniszczony budynek, który nawiązuje do wojen, które obecnie trwają na całym świecie. Ale wracając do historii, mamy tutaj również jeden z dwóch kominków, które są oryginalne, a które nie zostały zabrane, które pamiętają jeszcze czasy Józefa Brandta. Ten jest akurat marmurowy.
Nad nim oczywiście znajdują się talerze bogato złocone. A jeżeli chodzi o sklepienie, sklepienie jest również oryginalne, chociaż było ono częściowo zniszczone i dwie z tych mus trzeba było na nowo odmalować. To jest właśnie Amelia Christian, to jest żona tego właściciela. Kolejne pomieszczenie, sypialnia, która być może jest stylizowana na sypialnię damską. W tamtym okresie bardzo często państwo miało oddzielne sypialnie. Toaletka, która tutaj jest razem z różnymi przyrządami. Kolejne dwa szkice wykonane przez Józefa Brandta oraz obraz namalowany przez Jacka Malczewskiego, który również był przyjacielem rodziny. No i tutaj mamy również zdjęcia z albumu rodzinnego Józefa Brandta. Ten pan z wąsami to właśnie jest Józef Brandt. To jest portret Józefa Brandta, Heleny oraz ich dzieci. Proszę również zwrócić uwagę na to środkowe zdjęcie, gdzie Józef Brandt jest na koniu przy Janusach. I te Janusy nadal są na terenie naszego parku, niedaleko kaplicy. Parawan jak parawan, ale to, co zakrywa, przenośna toaleta, którą można było, tu są te takie guziki, którą można było zaczepiać do wozów i zabierać ze sobą na wycieczki.
Proszę zwrócić uwagę na drobiazgowość tego wykonania, tak?
Weź mi zasłoń.
To jest po prostu wyjątkowa ta poduszka.
Jedna.
Rewelacja.
Mamy kolejny kominek, który jest kominkiem oryginalnym. Jest to odlewany kominek żeliwny. Obok tego jest skrzynia, drwalka. Tutaj można było trzymać drewno. No i oczywiście parawan, który pozwalał kierować ciepło w odpowiednim kierunku. No i tutaj chyba mamy najwięcej obrazów, które są takimi przedstawicielskimi dla twórczości Józefa Brandta, czyli scenki rodzajowe. A tutaj jest zatytułowane Zaloty, natomiast tam to jest typowa scenka rodzajowa. No i oczywiście scenka batalistyczna, z której Józef Brandt najbardziej słynął. No i oczywiście tutaj znowu mamy meble, które są charakterystyczne dla tamtego okresu. Tutaj jest również bieliźniarka, na której stoi figurka z porcelany miśnieńskiej. I takie typowe wyposażenie, jakie mogłoby być w tamtym okresie, podgrzewacz talerzy, kawnik. Mamy tutaj również piękny dziadek do orzechów, wiewiórka.
Ja zauważyłam,
To też podgrzewacz.
To jest też podgrzewacz, ale to jest podgrzewacz do jajek. Czyli nawet sam kształt tutaj pokazuje. Możemy tutaj zdjąć, zobaczyć.
<laughs> Ale więcej.
Można było jajka, więcej nawet na drobne jajka. Tutaj oczywiście można było podlać troszeczkę wody i żeby utrzymywały temperatury.
Ale numer.
No i oczywiście coś, co pomagało obcinać czubki jajek.
Ale
Tutaj jest przykład no, takiej jakby pierwszej lodówki, jakiejś chłodziarki. Oczywiście to, do czego służy, od razu widać po postaci małego Bachusa, który jest na przykrywie. No i oczywiście głowy faunów, które są po boku. Bola służyła przede wszystkim do przechowywania jakichś napoi, z którego później się częstowało gości. W środku, co ciekawe, jest szklane naczynie i pomiędzy ścianki tego szklanego naczynia oraz wewnętrzne ścianki boli wkładano lód i w ten sposób chłodzono napój. Wracając do stołu, do tej zastawy, to również część wystawy poświęconej niszczeniu naszego domu. Jest on wykonany przez duet
Czyli to jest nowoczesne, nowoczesne rzecz.
artystów. To jest nowoczesne. To jest wykonane przez duet młodych artystów Diany i Bruno Neuhammera. Tutaj są przykładowe rzeźby ukazujące już zaginione gatunki. Na przykład ten ptak to jest dodo, słonie, które są również zagrożone wyginięciem, gatunek żab. Oni po prostu stworzyli z gliny naczynia, w których podczas otwarcia i inauguracji tego projektu swojego podawali potrawy wegańskie. Ich zamierzeniem było, żeby ślady tego jedzenia zostały. To jest zamierzone, że te naczynia są po prostu zabrudzone. Za moimi plecami jest oranżeria.
Panie Bartku, fajną mam grupę, prawda? No. Proszę dziewczęta, pełen uśmiech, pełen uśmiech zadowolenia, zgodny ze sprawdą oczywiście. Cudownie.
Nie zdążyłam się.
No przecież przepięknie. Zbiera. Wszystko tak jest. Dziękuję.